No już nie słyszę, już się skończyła muzyka odtwarzana na głośnikach i już jest tylko, nie wiem, dziwne rzeczy. Streama sobie odpaliłem.
Avalkiz gdzieś postawił listę modów, musi poszukać na kanale gry. To przekopywałem chyba większość modów.
A to wrzuciłeś? Takie te mody?
Tak.
O, fajnie.
Bez wąskotorówki tylko, bo nie mogłem jej znaleźć.
A, no i no dobrze, bo ona jest taka, kurde. Taka no chujowa. Żeby nie mówić brzydko. No.
Nie, na tysiączka tutaj jest mapa.
Ale jest chyba mniejsza niż ostatnio, nie? Tam miałeś wcześniej 2000 na 2000 jakoś.
Tak.
O kuźwa, znowu mam jakiś... O co jest? Ja mam dźwięki na słuchawkach i na głośnikach jednocześnie, ale inne. Jakie to jest dziwne. Co jest?
Bo może masz, słuchaj, w opcjach. Nie to. O, opcje pozmieniali.
Dishytrus, dzięki za resuba 3 lata już. Ej.
Bo masz może podstawowy zestaw dźwięków i podstawowy tutaj OpenMSX, potem jest OpenSFX, może coś takiego było tutaj.
Ale nie, bo ja mam... Słuchawki idą przez urządzenie dźwiękowe po prostu przez mikrofon, nie?
Cześć Twisted.
Jakby inną kartę dźwiękową.
Mhm.
I zazwyczaj jakaś aplikacja gra albo tu, albo tu. A teraz jest...
Inaczej.
Jakie... Mam muzykę? Czy ja mam kuźwa odpalo... Co jest grane? Ej, a mózg mi się smaży.
Powiem, czy, słuchaj, na czacie słyszę jedną muzykę, nie? Ja też słyszę jedną.
Nie wiem. Ta szafa grająca, którą tu się w grze obsługuje, normalnie jest jakby rzeczywiście... Te dźwięki są tam, gdzie trzeba, czyli na słuchawkach, ale czasem mi się odpala jakaś losowa piosenka na głośnikach z OpenTTD. Ale inna niż w grze. Inna niż na słuchawkach. Jakby, ale naraz dwie, nie wiem. <laughs> Ojtko, dzięki za resuba. Wow, co wow. No, a tego Manorusów już nie gram, bo to już jest kotlet odgrzany. Odcinków też nie, bo mówiliście, że za często są. To teraz będą rzadziej, co drugi dzień na przykład.
To ja czekam na odcinek dzisiaj, żeby Zabanosów pooglądać, a tu nie ma.
No nie ma, bo za często miały być i potem jest przesyt szybko i wyświetlenia się nie zgadzają, kanał umiera i nie mam za co pasztety wpierdalać. Dzisiaj się zapaszteciłem, dalej w pokoju pachnie jeszcze.
Proszę.
Golum, dzięki za resuba, siema, witaj.
No kurwa, znowu. Odpaliła mi się losowa piosenka z tej kuźwa gry na głośnikach. Jakim chujem? No nie rozumiem tego.
Niezbadane są wyroki.
To jest inna piosenka niż ta, która mi leci na słuchawkach. Jeszcze żebym zrozumiał, jak ja jakoś w jakiś sposób jakby... No dobra, to jest suwaczek. Aha, ze Steama coś. Co ja mam na Steamie otwarte? Ja pierdolę, ja mam w tle otwarte, kuźwa, ten. <laughs> Ja mam w tle otwartą zakładkę na Steamie z tą grą, z OpenTTD.
Jakiś ten?
I tam trailer leciał automatycznie co chwilę.
Aj.
Ja pierdzielę.
<laughs>
Jakiego miałem, kuźwa, jaką ja miałem rozkminę. Celachcim dzięki za resuba. O Jezu,
Ten Galkis, bardzo proszę.
ale mi się mózgi, aż mi się mózgi zwojowe wyprostowały, kuźwa, czy coś tam. Ja pierdzielę. Dobra. Już będzie tam, gdzie trzeba chyba. Różnice między OpenTTD a Transport Fever? No, OpenTTD to jest taki ojciec tego Transport Fevera tak naprawdę, albo nawet dziadek wręcz.
Twoja popularność rośnie.
Pomijając grafikę. No, nie wiem. To jakiś ludolog by się musiał wypowiedzieć. Ja się nie znam, ja takim durniem z internetu tylko jestem, co tam, wiesz, no, robię z siebie tego debila, prawda?
Twoja popularność rośnie.
I Marcin sprezentował suby w ogóle Przerwanej Kawie i Luxowi 87. I dziękujemy bardzo tutaj za tego. Czekaj, bo to się chyba... O Jezus, tu jeszcze pozmieniałem. Chciałem puścić Marcin Marcin, ale to się otworzyło na głośnikach. O, rozumiem.
Twoja popularność rośnie.
Stream Deck, urządzenie wyjściowe, domyślne.
Co ty zrobiłeś, powiedz?
O.
Twoja popularność rośnie.
Ej, ile ty subów, Marcin? Znowu 3 suby. Jeszcze Tasmański, Kurzeszek i Podłoga Adeł dostali.
Twoja popularność rośnie.
Jaką ty robotę masz, kurde? Nie szukałem tam kogo może jeszcze? Pierdzielę, żeby tak szastać pieniędzmi jeszcze, to jest, kurczy.
Piękne tory ten automat robi tutaj, muszę przyznać. Też ma chyba za dużo pieniędzy.
A no, elektryczne już.
Ale takie zawijasy fantastyczne.
Mm.
Tak lubi. Nie zarabiać za dużo, żeby pociągi nie jeździły zbyt szybko, ale za to dużo torów i drogich. Fajnie, fajnie. Dobra, ja muszę firmę założyć najpierw jakąś, nie? Zawsze mogę dołączyć do twojej i sprzedać ci pociągi. <laughs> Patrz, co mogę zrobić. Mogę na przykład zatrzymać ci pociąg losowy. Pięknie, ale ci zatrzymałem pociąg. Widziałeś, jak ci pociąg ci zatrzymałem i teraz szukaj, który jest zatrzymany. <laughs> Haha! No, pranki dobre, nie? No dobra.
Twoja popularność rośnie.
Nie, żebym miał tutaj dużo do szukania przy trzech pociągach.
Dołączyłem do firmy Obserwatorzy. Co? Jeszcze ten.
Teumami.
S92 zrobił resuba. Widziałem czy nie widziałem? Mówiłem, nie mówiłem. S dzięki za resuba. Marcin jeszcze zgiftował, Lukasz Okos dostał. Hunter jeszcze zrobił resuba i Slawekord zrobił resuba. Dzidziuś, <laughs> 9 miesięcy. Dziękuję bardzo. Suby od kilku dni na Twitch się może się ogarnąć.
A mnie też możecie przyjść zostawić resuby.
No, też można. A Treupl też jest tutaj. Z drugiej perspektywy można
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
trochę w sumie widzieć. I Andrzej jeszcze, ech, i 100 bitsów. Dzięki.
Z jednej dobry gracz, a z drugiej taki kiepski gracz. Polecam.
Nie gram Transport Fever, tylko w OpenTTD, mimo gorszej grafiki. No gorszej grafiki. No właśnie oczy wypala, ja wiem.
To jest najlepsza grafika. To jest najlepsza grafika.
Nie, takie, to tak jakbym w Valheima, ale oni tam są jeszcze gorsi, bo oni specjalnie nową grę zrobili taką brzydką, rozpikselizowaną, jak oni w ogóle mogli. Ale ta czcionka jest dziwna.
Grow Bus Company.
No, ale tego... OpenTTD ma bardzo, bardzo, bardzo dużo różnych możliwości drobnych i zarządzania tym wszystkim i modów takich, modzików, które mają po 2 megabajty, a dodają ci, wiesz, całą praktycznie gałąź PKP po prostu pociągów, składów, lokomotyw, wszystkiego.
Dzięki, Andrzej, za resubka. Paka, słupka.
Ta gra jest bardzo ogromnie rozbudowana. Transport Fever ma tak może z 10% tego, co tutaj jest. Także to dlatego głównie. Nie wiem, czy to wystarcza? Nie wiem, czy wystarcza. Pewnie nie, no bo grafika chujowa, no to wiadomo. JRG patch. No bo to już jest spoceństwo, to jest już absolutne, ostateczne spoceństwo jakieś JRG patche. To już jest po prostu, to jest już, to nie, tam jakieś zarządzanie, że na semaforach 40 na godzinę boczny, tu jakieś postojowe tory dla cargo. Nie, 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 już bez przesady. Ronda z torów tutaj można robić łatwo i przyjemnie. Dobra, ja założyłem tę firmę w końcu, czy nie? Nie, dobra, tu teraz założyłem nową firmę. Avalkiz Transport różowy.
No nie chcę być różowy. Ja chcę być ciemnozielony. Bo Atreu jest jasnozielony i żeby mu się myliło potem. <laughs>
O.
FPS Booster tutaj. Nie, ale ja zawsze bardzo lubię przypominać, że na stronie Steam tej gry OpenTTD, darmowej, to należy podkreślić, przy zakładce minimalne wymagania gry mamy tam system operacyjny, prawda, tam Windows, jakiś Windows 7, karta graficzna, która jest, nie, co, no, czekaj, karta graficzna coś tam miała napisane. W każdym razie chyba 256 MB RAMu i procesor dwukropek tak. Dopiero przy rekomendowanych wymaganiach procesor to jest chyba tam 400 MHz czy coś takiego. Nie pamiętam dokładnie. Więc to jest najlepsze wymagania na świecie ta gra ma po prostu. Procesor musisz mieć w komputerze i pewnie będzie działać. Super. No, a jakby komuś przeszkadzała bardzo grafika, to pewnie są jakieś mody i jakieś paczki tekstur i tam rozdzielczość większa czy coś, nie mam pojęcia. A, czyli w konfiguracji minimalnej nawet nie trzeba karty graficznej mieć. <laughs> Ale procesor tak.
No, na integrowanej, na procesorze.
No ale zintegrowana to też jest jakaś tam, wiesz. Chyba że jest tryb tekstowy w tym i nawet nie wiedziałem o tym jeszcze. Dobra, nie wiem, od czego zacząć. Tu jak jest ten przemysł trochę bardziej rozwinięty, to ja rozbudowany, to ja nie wiem teraz, kurczę. Hmg. Tu jest tak gęsto może dosyć miasteczek i może tutaj po prostu zaczniemy od jakichś dróg. Strefy dla pieszych? Co? <gasps> Są strefy dla pieszych tu już? What? W 28 roku? Podoba mi się. Możemy zrobić bruk. Bruk? Jest bruk, jest szosa, droga. 60 na godzinę, ale limit drogi. Atru powgrywał mody, z których ja tam też czasem korzystałem. I teraz jest trochę rzeczy więcej różnych. Jeszcze. Bo było dużo rzeczy, ale jest jeszcze więcej, żeby było jeszcze więcej, bo zawsze jest lepiej, jak jest więcej, niż jak jest mniej chyba, czy coś. Dobra, tu, tu, tu.
Dopiero zrobimy siatkę dróg jakąś tako. I będziemy jeździć do Jarocina. Czy nie będziemy jeździć do Jarocina? Nie wiem. Mała chujnia przeczytałeś? Mała chojna. A tutaj jest Lipsko Dolne, ale nie należy zamieniać żadnej litery na C na przykład, bo to już by było naprawdę wulgarne i prostackie.
Zmieniłem na zredukowane popsucia pojazdu, by się przypomniało.
O, fajnie. Dzięki, bo to było trochę irytujące jednak czasem. Dobra, no lepiej by było pewnie tam i nazad wozić między większymi miastami i troszeczkę bardziej oddalonymi. Ale tutaj też można. A Jarocin...
Szczecin taki duży, kurde.
Pierdziele. Pierdziele Jarocin. Co duży? Salmi?
Szczecin.
A Szczecin? A ja słyszałem, że Szczecin nie istnieje. I to jakaś w ogóle jest ściema i spisek. To jak to jest z tym Szczecinem? A ja tu sobie siedzibę zrobię. O, pięknie. W Here Szczecin. Tu gdzieś widziałem, tu jest Szczecin. 3150. No, Wrocław też jest jakiś. O, Katowice. Ciekawe, czy są jakieś te... Jakiś rybnik albo co. Czekaj. Gdzieś tu się patrzyło na listę miast. Otwórz listę. R.
R.
I, B. Nie ma rybnika.
Robakowo jest.
Nie ma rybnika. Dobrze.
Rypin.
Legend Gnuck. Co? Lenegut... Jak? Lenegnuk? Nie. Liebeneck. Liebeneck jest. I bo sam się zgubiłem. Gdzie ja mam moje te... Tu. A tego nie widać, jaki to jest kamuflaż w ogóle. Dobra, jakie my mamy tutaj autobusy? O kuźwa, 30 na godzinę. To był średni motyw w sumie, żeby chyba zacząć od tych. Furmanki już są niewiele wolniejsze, a pewnie tańsze. Maksymalna niezawodność jest większa.
Ale na pneumatykach, kurde, słuchajcie, czajcie na oponach takich pompowanych, ja pierdzielę.
Miasta same rosną? Nie wiem, czy miasta same rosną. Same rosną? Same rosną chyba, nie? Czy
Chyba coś tam trzeba im dostarczyć.
jak trzeba dostarczyć rzeczy? To nie towary.
Chyba najpierw transport taki, autobusiki jakieś.
A tu pierdzielę na jakąś drogę do dupli.
Dobra. Kupimy autobusy, nie ma sprawy, dobra. 30 na godzinę, ale to będzie hajs się sypał, kurde, lał się będzie strumieniami gęstymi. Tak naprawdę to nie. Trudno. Jeździec na koniu? No nie wiem, co dowozi jeździec na koniu. Coś pewnie dowozi, skoro jest. Tylko tutaj też jest dużo takich rzeczy, które są taką bardziej wizualną do... A, nie, dobra, jeździec na koniu nic nie robi. On w ogóle nie służy do przewozów zarobkowych, ale jest też za darmo utrzymanie. Po prostu sobie jeździ. Typ, co kupuje 16 giga kartę graficzną po to, by grać w OpenTTD. No. Ludzie, którzy jakby jedynym wyznacznikiem karty graficznej, czy jest dobra, czy zła, to ile ma giga. Ej, ale dzięki za resuba. No, nenamy. Resuby już tak trochę jakby obraziłem widza, no. Kurde, to jest super. No tak bywa, no. To jest dobry benchmark. Nawet chyba kiedyś filmik nagrałem, jak robię komputer nowy, składam i jedyne co odpaliłem na tym filmie to właśnie było OpenTTD. Stwierdziłem, że śmiga w 60 FPS-ach, więc jest okej. Ale co, nie jest okej? No jest okej. Brewster Freight rozpoczyna budowę w pobliżu miasta Modra Trzebinia. Szkoda, że nie ma unbunchingu na tych liniach, kurde. Jeżdżą wszystkie w kupie. Na tym to ja nie pozarabiam za bardzo. Chyba żeby jeden autobus jakoś przenieść gdzieś.
Na zdrówko.
A jeszcze mnie... Kurwa!
Na zdrówko.
Oh!
A, stary obudził tutaj trzy piętra.
Flopas.
Cześć, Kup Cox.
Na zdrowie.
O, miasto już rośnie. Mamy towary, mamy tutaj transport.
Na zdrowie śmowie.
<coughs>
Smark. Jeden smarczy, drugi kaszle, kurde, i to jest tak. Tak to jest, no.
Dobra, gdzie są dwa miasta? Takie w miarę duże, w miarę na płaskim, w miarę daleko od siebie. Może między Zgierzem Kujawskim a Krynicą Warmińską. O. Smark. Kurde, no nie mógł. To już było na picie?
Nie, otwarte.
Kurwa, podatki. Rzeczywiście. Trzeba się ten.
To podatki.
Podatki. No bo tam coś tam, że było na picie. To w sumie. W sumie no. Dobra, zrobimy sobie czeskie zastawki. Sterkowa zastawka z ceduli. Zastawka. Tutaj sobie pojedziemy też przez Krynicę Warmińską. Ale to może te takie Dutch. Dutch Station! Jak się z tego korzystało w ogóle? Normal Stations. O. Stacja z lat 60. jest najstarsza. Aha. To tego. Kurde, nie wiem, naprawdę. Tu jest teraz za duży wybór, żeby stację budować nawet. Się coś nie mógł zdecydować. Słowackie GTA widziałem, że Bonkol tam coś grał takiego, no. Dobra, na razie sobie zrobię taki bardziej placeholder.
To jest ziemniaczanym księciem w Oksach, Andrzej.
Potem się będziemy zastanawiać.
A, ten tu, no.
O, patrzcie, i to już jest coś, czego się nie da zrobić na przykład w Railroads Online. Tego typu rozjazdów. Widzicie? OpenTTD lepsze.
Ach, ty mnie chcesz opuścić.
Znaczy no, tory kilometr od siebie trzeba zrobić, no da się, no. Wszystko się da, no wiadomo, jak ktoś chce, to się da, no wiadomo. Prime'u można dawać Primy, tylko że ktoś popatrzył, wiesz, w Excela i odkrył, że się mniej opłacają niż te takie zwykłe kupowane i to teraz skitrali gdzieś, ale dalej jest. Piwko na streamie można, co? Nie. Nie wolno.
No właśnie, bo ty jeszcze mówiłeś, że było ta zmiana w opcjach odnośnie tych przystanków.
Jakich przystanków?
Że tam, bo jak masz te pociągi osobowe, to ludzie wysiadają na tych samych przystankach, to się jak podjadą, nie, to się wyładowują od razu.
Aha, ta dystrybucja towarów, coś tam.
Że nie, no.
No to jest dystrybucja, no można włączyć tam na asymetryczną, przełączyć tam coś gdzieś.
No, tylko gdzie to było?
Gdzieś.
Wiesz, gdzie to było?
W opcjach, znaczy nie w opcjach, w ustawieniach. O, bo to jest różnica.
Mhm.
W środowisku? Nie. Tak, w środowisku dystrybucja ładunków. I Curtrzyk zrobił resuba.
A dobra.
Dziękuję. Znalazł, dobry.
Asymetryczny, dobra. <coughs>
A wy macie już Amazon Prime jeden z drugim. Na początku maja pojawia się nowy sezon Clarksony, Farma Clarksona.
Kurde, to Światster.
To można sobie, wiecie...
Kurde, to międzymiastowe autobusy są droższe niż miastowe.
No, bo są szybsze czy coś?
Nie wiem, tak mam na przykład połączone dwa miasta w jednym przystanku i mam po 500 za pełnego busika, a te same busiki, które jeżdżą w ramach jednego miasta, płacą po 70, czy tam po 100 parę.
Mhm.
Ciekawe.
Somuarca. Autobus miejski. Teraz to się pierdzielcie z tymi autobusami. Teraz to już nie chcę. Teraz to już mam. Tylko te warsztaty w tym Openie mi się nie podobały za bardzo, bo to taka buda jest po prostu mała przy torach stawiana i to jest nierealistyczne.
<coughs> A te wioski to one są jakby miasteczkami się staną, jak się tam dostarczy ludzi, tak?
Jakie wioski? A to nie, aha, te takie, nie mam pojęcia.
No te takie są. Okej. Łańcuch produkcji. Pasażerowy wioska.
O, co, czekaj.
Domy. Hotel wioska. <clears throat> Ten jak tu narobił, kurde, stacji takich, ja pierdzielę. Jakieś kryte wiaty, światełka. <clears throat>